Cześć, zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj będziemy tłumaczyć zdania ze słowami, które zapewne przydadzą się każdemu z Was podczas codziennych rozmów w języku niemieckim. Pierwsze nasze dzisiejsze zdanie brzmi: przysiadam się do niego i zamawiam kieliszek wina. No właśnie, jak powiedzieć to przysiadać się? I może Was to zdziwi, ale jest to bardzo proste, ponieważ jest to zwyczajny czasownik sich setzen, który zapewne znacie jako siadać. Ale tu oczywiście musimy dodatkowo dorzucić przyimek zu. Siadać się, przysiadać się do. To zu właśnie w znaczeniu do i po zu oczywiście występuje celownik. Skoro wiemy już, jak powiedzieć przysiadać się do, możecie spróbować sami przetłumaczyć to zdanie, czyli przysiadam się do niego i zamawiam kieliszek wina. Zatrzymajcie lekcję w tym momencie, spróbujcie przetłumaczyć to zdanie i sprawdźcie po chwili z moim tłumaczeniem. Przysiadam się do niego to oczywiście ich setze mich zu ihm i zamawiam kieliszek wina. I to oczywiście und. Po und wystąpi od razu czasownik, ponieważ mamy tą samą osobę, więc osoby nie musimy powtarzać po spójniku und. Dlatego powiemy und bestelle. Możemy tu dorzucić mir, że sobie, prawda? Zamawiam, ale nie jest to obligatoryjne. Und bestelle mir kieliszek wina to po prostu ein Glas Wein. Ich setze mich zu ihm und bestelle mir ein Glas Wein. Kolejne nasze dzisiejsze zdanie brzmi: o ile mi wiadomo, umowa nie zostanie przedłużona. No tutaj może być problematyczny ten zwrot o ile mi wiadomo oraz przedłużać. O ile mi wiadomo, o ile to po prostu so viel, a o ile mi wiadomo to nic innego jak so viel ich weiß. Czyli jak widzicie, brzmi to może dość skomplikowanie, jeżeli chcielibyśmy to tak przetłumaczyć słowo w słowo, ale zobaczcie, o ile ja wiem, prawda? To to samo, co o ile mi wiadomo, czyli so viel ich weiß. A przedłużać to czasownik verlängern. I teraz wróćmy do naszego polskiego zdania jeszcze raz, żebyście mogli z tym poznanym przed chwileczką słownictwem sami przetłumaczyć to zdanie. O ile mi wiadomo, umowa nie zostanie przedłużona. Przetłumaczcie, spróbujcie przetłumaczyć sami to zdanie i zatrzymajcie lekcję w tym momencie.
A teraz zrobimy to wspólnie. Pierwszy człon już znamy. Soviel ich weiß, prawda? O ile mi wiadomo. Po przecinku wystąpi od razu czasownik. Tutaj mamy zdanie w stronie biernej. Umowa nie zostanie przedłużona, czyli zostanie, wird, umowa, kto co umowa, czyli der Vertrag, nicht verlängert. Ale możemy zbudować to zdanie również w stronie biernej w czasie przyszłym, bo teraz powiedziałam to zdanie w stronie biernej w czasie teraźniejszym, jakby nie zostaje umowa przedłużana, ale tak jak wiecie, pamiętacie, bardzo często czas teraźniejszy zastępuje nam czas przyszły. Tak samo jest w języku polskim. Na przykład mówimy w wakacje jadę do Berlina, a nie w wakacje będę jechać do Berlina, prawda? Czyli mamy inne elementy w zdaniu, które wskazują nam tą przyszłość i nie musimy jej zaznaczać już czasownikiem. Tak samo to działa w języku niemieckim. Dlatego możemy powiedzieć soviel ich weiß, wird der Vertrag nicht verlängert oder soviel ich weiß, wird der Vertrag nicht verlängert werden. Czyli możemy powiedzieć w stronie biernej w czasie teraźniejszym albo w stronie biernej w czasie przyszłym. Obie oczywiście wersje są poprawne, więc jeżeli którąś z tych wybraliście podczas tłumaczenia swojego zdania, to obie są poprawne. I ostatnie nasze dzisiejsze zdanie brzmi: on ma tak długo na mnie czekać, aż po niego przyjadę. Wydaje mi się, że tu wszystkie słówka powinny być znane. Może przyjechać, przybywać po kogoś to czasownik abholen, czasownik rozdzielnie złożony. I możemy zacząć wspólnie tłumaczyć już to zdanie. No właśnie, ale jak powiedzieć to ma? Bardzo często mówimy, że on ma to zrobić, on ma to wypić, prawda? Bardzo często używamy tego ma w języku polskim, ale nie jest to ma w znaczeniu haben, ich habe eine Katze, prawda? Czyli ja mam kota, tylko on ma coś zrobić, czyli on powinien coś zrobić. I właśnie jeżeli w języku niemieckim chcemy powiedzieć taką kalkę językową, takie zdanie jak w języku polskim, on ma to zrobić, to mówimy er soll das machen, czyli on powinien to zrobić, czyli to nasze polskie ma tutaj jest w takim znaczeniu powinien. Więc tutaj użyjemy oczywiście czasownika modalnego sollen. Er soll, tak długo, tak przed przymiotnikiem to oczywiście so. Er soll so lange na mnie czekać, auf mich warten, warten auf plus akuzatyw to oczywiście rekcja czasownika.
Aż po niego przyjadę. Aż to bis i po bis występuje czasownik na końcu, tak jak po dass, ob czy też weil. Bis, teraz osoba, ich, go, kogo, co, go, czyli ihn i na końcu czasownik przyjadę, czyli abhole. Er soll so lange auf mich warten, bis ich ihn abhole. Mam nadzieję, że zdania nie sprawiły Wam wielkich trudności i mam nadzieję, że dzięki tym zdaniom poznaliście kolejne nowe słówka. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.